Szczęść Boże, drogie dzieci, w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Dzisiaj Słowo Boże zaprasza nas na górę Przemienienia. Akurat w moim kościele, tu gdzie posługuję, jest w ołtarzu głównym taki przepiękny obraz Przemienienia Pańskiego. Pan Jezus w obecności Eliasza i Mojżesza i w obecności trzech umiłowanych uczniów przemienia się, staje się biały, lśniący, taki po prostu inny. A Piotr mówi: Panie Jezu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Dlatego ja i dzieci z mojej szkoły zapraszamy Was do szkoły stawiania namiotów. Namiot stoi.
Są trzy bardzo ważne zasady rozstawiania namiotu.
Żeby było bezpiecznie. Na przykład, żeby nam nie spadła żadna gałąź na głowę.
To była pierwsza zasada, a jaka jest druga?
Żeby było ładnie, pięknie, żeby były piękne widoki i piękna okolica, że jak wstaniesz rano, to możesz podziwiać.
A trzecia?
Żeby było blisko do rzeki.
Dlaczego?
Żeby umyć zęby.
A, no tak.
Kochani, trzy bardzo ważne zasady, jak biwakujemy, żeby było bezpiecznie, piękne widoki i blisko do wody. Wydaje mi się, że w dzisiejszym Słowie Bożym święty Piotr odkrył taką bliskość bezpieczeństwa przy Panu Jezusie. Czuł się przy Nim bezpieczny. Dlatego chciał rozstawić namiot i być tam blisko z Panem Jezusem. I my Wam życzymy w czasie tego Wielkiego Postu, abyście się czuli bezpiecznie przy Panu Jezusie. Co by się nie działo, On jest blisko z nami. Szczęść Boże!
Pa!